Całkiem normalne.
Czekajcie, wchodzimy na Discord!
To on tak szeptał Xayoo przed chwilą.
Nie no, nie jesteś debil.
Nie, powiedziałeś, że jesteś w stopniu umiarkowanym.
Ja już po tym głosie słyszałem, że się aktywacja odpala, że musi go spotkać, kurwa, i zaraz mu coś tam zrobi.
Ale masz zarobiste, ja muszę do niego przyjechać i go przytulić.
dziesięć całusków na główkę miłości. Tak, to on, musisz pomachać dla niego. Tego ludka musisz kliknąć. O, no, no. A z Ulanim jedziesz, czy bez Ulaniego? Z Ryszardem. Panem, panem Ryszardem, z panem Ryszardem, przepraszam.
No.
No.
Że wygrałeś prawie mistrzostwa Pabianic. Pabianic.
No, wygrałem.
No właśnie, tak myślałem, tak myślałem.
Patrzymy. Dawid Jasper, szachy z Xayoo i Rybsonem, pojedynek z Kapcią. Ja pierdzielę.
A dasz mi, dasz mi moda za pomoc, Dawid?
Co tam ci?
Moda za pomoc.
No może dam, może dam, zobaczymy.
Oj, byłoby fajnie. Ja jestem ten X A Y O podłoga.
Gdzie X O Y, co Y podłoga? A to ty.
To jest on, to jest on, no.
Przytulę się do jego plecków, dziękuję ci. A.
Główka miłości.
No. Dobra, to macie, piszcie sobie na Twitchu Dawid Kamil Patryk dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
Czy on od początku włączysz? Przecież to dopiero <laughs> zobacz, która sekunda jest.
Dobra.
Rybaczem, rybaczem.
Prawa noga na czerwone. Teraz lewa sprawa.
A ona nie zdejmie butów?
Się wylosowało.
Się wylosowało. Czekajcie, widzowie, robi live'a! Na Twitchu! Robi live'a na Twitchu! Zrobimy mu rajda, widzowie, zrobimy mu rajda! Piszcie! Piszcie mu na czacie! Pozdro Dawida Jaspera! Pozdro Dawida Jaspera!
Nowa myszka chyba inaczej klika. Mm, no, chyba ta ciężki tydzień, też zauważyłem.
Jaspera!
Całkiem normalne.
Czekajcie, wchodzimy na Discord!
To on tak szeptał Xayoo przed chwilą, patrzcie, kurwa.
Całkiem normalne.
<laughs> Takie dziwne.
Czekajcie, wchodzimy na Discorda, widzowie! Wchodzimy na Discorda! Ale będzie jazda! Ale będzie jazda! Ale będzie jazda! Woo! Woo! Jaka będzie jazda!
Naraz!
Tego, że jest...
No witam, Dawid Jasper, witam.
No witam, Dawid, kurwa, siemanko.
Dobra, Marcin, poważne pytanie, idziemy z łukiem?
Siemano, Dawid.
Pisałem do Xayoo, on robi live'a, ale, on nie odpo- ale ludzie piszą mu na czacie, a on w ogóle nie odczytuje wiadomości na, na czacie, nie odczytuje Xayoo.
Nie no, czytam, czytam, tylko pewnie gdzieś się zapodziała, wiesz, bo dużo osób też pisze do mnie.
Dużo ludzi pisze, dużo ludzi pisze, dużo
Zauważyłeś, że po każdej interakcji on tak koszulkę za kołnierz łapie? No ja tak zauważyłem, że tak robi. Jak mu na czymś zależy, kurwa. Zauważyłem.
ludzi pisze na czacie właśnie mu e, ode mnie rajda mu robimy, ale on nie odczytuje. Ja cały czas piszę, że pozdro, ale on nie odczytuje. Pozdro Dawida Jaspera.
A to ty, a to ty masz, masz live'a teraz?
Mam live'a! Na YouTubie!
A, na YouTubie masz live'a.
Dawid Kamil, Polska Rodzinka.
Dawid Jasper live'a.
Jest.
Siema, Joe, siema.
Czacie właśnie mu e, ode mnie rajda mu robimy, ale on nie odczytuje.
Kurwa, jakie odgłosy dziwne, co to jest?
Kurwa, jakie
Niech kurwy z Ksaju nas zostają Jasperka. Nelio, to już wcześniej mówiłem, nie bój się. Jaspera nie da się ujarzmić, nie da się. Nikt, nikt, nikt tak nie może zrobić. Jedynie Rysiek potrafi, kurwa.
Kongo! Ja
Jasper gdzieś bije, posiedzi dzień, dwa, trzy, może czasem tydzień. Właśnie Sraka nie do końca, on też tam, kurwa, czasem ten się, się gniewają. No nikt nie umie, Rysiek zna tylko wszystkie techniki.
pierdolę.
Dawid, wyłącz streama mojego.
Ja.
O, git.
No, żeby czytał, bo ja mu radzika robię, a on mnie obraził w ogóle, obraził mnie. Powie do mnie, że jestem debilem. E, a on filmik, że to wysywał mnie, że jestem jakby nie właściciel debilem, a on powiedział, masz przerąbane, masz przerąbane, a
Kto tak mówił?
<laughs> To ja co tu chodzi jeszcze raz.
powiedziałem, a mu radzika robię, a on mnie obraził w ogóle, obraził mnie, powie do mnie, że jestem debilem. E, a on filmik, że to wysywał mnie, że jestem jakby nie właściciel debilem, a on powiedział, masz przerąbane, masz przerąbane, a powiedziałem mu, ale sam się chwali, że jest debilem, a ja nie jestem debilem żadnym.
Kto tak mówił? Ale kto tak, kto?
Kto tak powiedział?
No, no ten Xayoo, no Xayoo, on mówi, że kim jest,
A, to, to chuj jebany!
Nie, nie powiedziałem tak.
kim jest, kim jest? Powiedziałem tak, kim jest debil? Debil, osoba upośledzona w stopniu umiarkowanym.
No kurwa, widział to. No, Jasper czasami umie zaskoczyć.
Tak samo w któryś dzień, kurwa, u Korasa po czterdziestu filmach Koras w końcu w opisie napisał, że Jasper jest tam i taki, i taki, łasy na kasę i tak dalej. I kurwa pierwszy raz opis przeczytał. Ja nie wiem, Jasper ma jakiś szósty zmysł.
A on powiedział mu, a on powiedział, a on powiedział, a później powiedział, ten kolega powiedział do niego, yy, masz przerąbane.
Ej, jaki kolega, kurwa?
On powiedział mu, a dlaczego mam przerąbane? Sam, on sam mówi, że jest debilem.
Nie, no nie jesteś debilem, Dawid, ja widziałem, jak to powiedziałeś na I Q.
Nie, powiedziałeś, że jesteś w stopniu umiarkowanym upośledzony.
Ale powiedział, że ten gościu powiedział do niego, yy, masz przerąbane. Ja powiedziałem, za co? Sam Dawid Jasper mówi, że jest debilem.
No powiedzi...
Nieprawda.
Nie, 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 źle mnie zrozumiałeś. Źle mnie zrozumiałeś, nie o to mi
Ja
To, to, to jest zmanipulowane.
chodziło. Doszło do miskomunikacji. No.
Zmanipulowane.
Ja ci puszczę ten filmik na live, ja ci puszczę ten filmik na live.
Ale Dawid, wszyscy wiedzą, że ty jesteś upośledzony w stopniu umiarkowanym i bierzesz ciężkie leki na serce. To nikt cię nie wyzywa od debili.
No.
Ale mam filmik, czekaj, ja ci zaraz puszczę ten filmik na live.
No,
Ale to, to jest, to jest
Yy, masz przerąbane.
konfrontacja.
fotomontaż. To, są, to jest fotomontaż, Dawid.
To nie jest fotomontaż.
To jest fotomontaż jak z tym. Yy, jak te filmiki, co ty szukasz na... Albo te foldery. Tak, to nieprawda. Tego nie ma nawet, Dawid.
Czekaj, ja już szukam ci tego filmiku, yy, gdzie on mówi, o mam, yy, mam, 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 dobra.
Uhuhu, jest białko.
Dobra, czekaj.
Co to kurwa za pytanie? Jak myślisz, kto jest mądrzejszy, Jasper czy Rybson? Co to za pytanie w ogóle? Czemu?
O kurwa.
Czekaj, ja zaraz znajdę ten filmik, gdzie on to mówi, ja to mam zapisane.
No wyżej, wyżej, wyżej. No jest, jest!
Czekaj!
Hot Jerry Palečka sucharetka jebaná jest tak.
O kurwa.
Nie wiem, że Rybson jest chyba normalny.
Możecie próżnić?
A, przepraszamy. No kurwa, co ty pokazujesz?
Dawid, masz na czacie link do tego.
No nie, no nie, tak.
Na, two na twoim...
Niezbyt.
No, gdzie to wysłałeś?
Na czacie masz, wysłałem ci link do filmiku. Twoim, na twoim czacie na YouTubie.
Nie mogę.
No, ale wiem, na live to wysłałeś? Może zdjęcie.
Na twoim czacie na YouTubie, na live'ie. Jest link.
Ja już patrzę, wyślij jeszcze raz.
Masz, wysyłam jeszcze raz.
Czekam.
Klifedr, nie idź, nie idź.
No co tu się odpierdala, nie?
No nie mam żadnego linku na czacie.
Na czacie, na tym. Na streamie twoim, na twoim
Na live, no to nie ma.
Siema, niezły debil, siema.
streamie.
Siema Cyrus, siema.
No nie mam żadnego linku.
No jak nie masz?
No nie ma linku, mówię ci, no patrz, zobacz sobie na mojego live'a, że nie ma linku.
No, no nie ma, faktycznie, no.
Dekr mnie.
Ej.
Zaproszę cię jeszcze raz na Discorda, bo ja ci chyba nie mam znajomych. O.
No muszę akceptować, tak.
Ale no mogę cię zaprosić, bo ty masz zablokowane wysyłanie zaproszeń. Mógłbyś, mógłbyś to odblokować?
Dawid jest fajnym chłopakiem, jest tylko pedofilem, ale tak to jest fajnym chłopakiem.
Zapraszam cię na Discord.
No czekaj, no nie mam nic.
Ale ty nie akceptujesz zaproszeń do grona znajomych.
Fajny facet.
No to odblokuj, to cię zaproszę.
No ty odblokuj, to ja cię zaproszę.
No mogę cię zaprosić, Ksaju, proszę cię, please.
<laughs>
Mogę, please.
A dobra, jak, a Dawid, a to prawda, że pracowałeś w Żabce, czy nie?
Please.
Nieprawda.
Jak kurwa nieprawda?
Okej, dobra.
No teraz nieprawda. A u mnie była prawda.
Musisz go akceptować, powiedział prawdę. Dawid nie kłamie.
Nieprawda.
No nie, no, no prawdę powiedziałeś, nie pracowałeś w Żabce, no prawda.
Nieprawda, ludzie to wymyślili.
No właśnie, wymyślili.
Ty, ty spoko ziom, ja cię uwielbiam.
<laughs>
Też cię lubię, Dawid. Dziękuję ci bardzo.
Ja też cię bardzo lubię, mordo, ja oglądam teraz twojego live'a i normalnie muszę spotkać się.
Dałeś mi odbić mam pięćset widzów?
Będzie za Fame M M A, będzie za Fame M M A osiemnaście?
Nie, oj nie.
Bo będzie dwudziestego
Ja już kurwa, ja już po tym głosie słyszałem, że się aktywacja odpala, że musi go spotkać kurwa i zaraz mu coś tam zrobi.
piątego, mam bilety, mam do sprzedania bilet, jakbyś chciał, to możesz kupić. pięćset pięćdziesiąt złotych, jeden bilet mój jest, a drugi bilet pięćset pięćdziesiąt złotych sprzedaję.
A skąd ty masz ten bilet, Dawid?
Kupiłem, kupiłem na stronie Fejma.
O.
Jeden bilet za pięćset pięćdziesiąt złotych i drugi bilet za pięćset pięćdziesiąt.
Kurwa, za darmo by mu dali.
A w jakim sektorze te bilety są?
Na dole, na dole, na samym dole.
Na, na płycie.
Na płycie?
Na serio.
Łe, no to się powodzi chyba, powodzi się Dawid.
To mi kupił kolega, bo znaczy kolega mi kupił, nie ja, kolega.
Nie wiem, Amxi, nie wiem.
Ulani?
Tak.
A, a z Ulanim jedziesz, czy bez Ulaniego? Czy z Ryszardem? Panem, z panem Ryszardem, z panem Ryszardem, przepraszam.
Dla niego.
No.
Ale ma fajne! Ale ma... Ej, gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Nie ma go! Zniknął!
On, on poszedł bilety ogarnąć, wiesz?
Aha, spoko! Ale ma fajne te zabawki. Słuchawki, lalkę, kaczkę, trąbkę, yy, słuchawki,
Czemu kręci bozoksów? A Ksanią tej tej, kurwa, operacji? Jak Gucio na oczy? Nie wiem w sumie.
myszkę, puchary.
I też ma psa to jak ty.
Yy, puchary ma z swoim, swoim M M A, bo wywalczył normalnie. Yy, zrobi sobie ściankę super z takim włosami, żółty twarz, w, papierosem żółtym i z czarnymi włosami w okularach. Normalnie, ale ma zarąbiste, ja muszę do niego przyjechać i go przytulić.
dziesięć całusków na główkę miłości, Dawid, dziesięć całusków. dziesięć całusków na główkę miłości.
Musisz przyjechać. Ma taką zajebistą ścianę, że aż musi przyjechać do niego i go przytulić.
Morda, normalnie, morda.
Jestem Dawid!
Okej, spoko, Ksajo. To Ksajo, blokujesz to, blokujesz to yy, zaproszenia, bo chciałem ci wysłać.
Ale ja chcę ciebie zaprosić. Ty odblokuj.
Spoko, czekaj, już to odblokowuję, już to odblokowuję, bo widzę, że...
Bo <laughs> widzę, że...
Czekaj.
A wiesz jak, Dawid, czy trzeba pomóc?
Czekaj. Albo czekaj, dam wam ekran na Discordzie.
Ryszard Podłoga Wojcik czterysta dwadzieścia wysłał pięć złotych. Siema Tubson, zobacz tego tiktaka.
Nagranie z kamer przedstawiające wybuch elektrowni atomowej w Czarnobylu. Film przedstawia jednego z pracowników elektrowni. Nikt nie przeżył tego wybuchu.
<laughs> Kurwa, co tak szumi? Ja pierdolę. <laughs> Ale kurwa, my się śmiejemy, ale serio tak pewnie było, kurwa. Sam tak zrobił, jakbym był w takiej... Dobra, daję serduszko, zobaczymy, czy to mi... Czy to właśnie mi te konto będzie się powoli ogarniać od tych serduszek. Serduszek, nie wiem, chyba tak, bo o to chodzi. Dobra, patrzymy dalej.
Dam wam ekran na Discordzie, bo
<laughs> Co tak szumi? Ja pierdolę.
ja sam nie tego nie zrobię.
Pomożemy, nie? Wspólnymi siłami, dobra. O. Ty dobrze, sam rozgryzłeś.
No tu.
Ty, Dawid, ty jesteś kurwa bystry jednak.
Dobra, no to teraz im myśli. Ale ty myśli, jest
Jest! Jest,
Wysłałem,
kurwa.
Xayoo!
wysłałem.
Ale które konto, bo są trzy konta twoje.
Bez logowania ogólnie te tiktaki, to tam...
Jak to?
To bym miał same filmiki jak dla jakichś matek z Facebooka. Bez konta, kurwa. Na tym TikToku takie się wyświetlają.
O.
Wszystkie!
Wszystkie są moje, Dawid.
No już, no już zaakceptowałem.
Tak, to on, musisz pomachać dla niego. Tego ludka musisz kliknąć, o. No, no.
Mam cię, mam cię już, Dawid.
On kurwa miał... On miał to wysłać, a on macha do kamery.
Okej, Xayoo, ja będę na fejmie, yy, na fejmie mam, dwudziesty piąty, to cię spotkamy.
A mnie nie będzie, Dawid.
Siema Mostowiakos, siema.
Ty też chyba nie będziesz, bo bilety sprzedajesz.
Tak, ja będę, yy, ty, ty walczyłeś już na fejmie, walczyłeś już na fejmie.
Walcz, walcz.
A ty? Ty już walczyłeś na fejmie?
Jeszcze nie, będę dopiero na walkę z Darrellem.
Siema Stick, siema.
A na którym fejmie?
Ale kto tak powiedział?
Serio?
Na fejmie mam dwadzieścia jeden.
Dawid, ty upośledzona kurwo, wyzywam cię na walkę.
Aha, spoko, wy nie wyzywają hejterzy.
Kto tak powiedział?
Czekaj, już te zaproszenia.
Ale masz zaproszeń, Dawid.
Wiem, dlatego anuluję, bo już żeby mnie zapraszali.
No.
To nie ja ci tego donata wysłałem, Dawid, jak coś.
Że mnie wysyłasz na walkę na fejmie.
To nie ja.
To nie ty?
Nie, nie, nie.
Ale, ale przecież pisał nick Xayoo, czy nie?
Czekaj. Czekaj. No było wcale napisane.
No właśnie, to coś tu, ktoś tu wkręca coś.
Nie, to nie ja. Zobacz sobie na live, ja jadłem loda cały czas, jak mógłbym jedną ręką dać donata takiego długiego.
No racja, racja. Xayoo, uwielbiam cię, Xayoo. G.
Kurwa, jak, jaki, jak jakiś bąk. Odgłosy.
G. G.
Nagranie dźwiękowe tej kurwa ofiary z tego elektrowni. Ostatnie, jakie zostało.
Kurwa, co ty nie...
A serniczka, patrz. Kurwa, sernik mi spadł.
Ale jaja, dobra, czekam.
Ja pierdolę.
Kiedyś spytałem o co sądził para olimpiadzie, nie wiem, czy dostałem bana. <laughs> No ja też nie wiem. Siema.
Sernik mi spadł na ziemię, ja pierdzielę.
Sernik.
No
Tragedia, muszę to posprzątać teraz. Dobra, to to szczypnąłem na podłogę.
Dawid, gramy jeden na jeden w literaki?
Co to są literaki?
musisz słowa układać.
Grałeś w Scrabble kiedyś? Scrabble.
Nie grałem, a co to jest?
A to może w szachy?
Mm.
W szachy? Umiesz grać w szachy?
No, no.
Tak? E, Dawidku.
Muszę pogląd.
W szachy umiesz?
Muszę pogląd, poczekaj. Ja mam szachy, możemy zagrać. Chcesz?
Ja mam szachy.
Tak.
A, ale, ale na żywo jak się spotkamy na fejmie, tak? Czy teraz?
Teraz.
No to dawaj teraz.
No to czekaj, to już, już cię wysłałem ci, musisz się tam zalogować, ale nie mogę ci linka wysyłać. Nie dlaczego linki nie dochodzą.
Jak to?
Czekaj, jeszcze raz spróbuję.
Ja ci myślę, Dawid.
Ja, ja ci wysyłam, poczekaj.
Ale wszyscy widzą na streamie twoim
Coś, co się wydarzyło z tym pingwinem pluszowym? Jest tam dalej.
Oj, ale teraz Dawid musi kapcze przejść.
ten link.
Kurczę, Dawid, pomóc ci, czy dasz radę? Kurwa, nie da, on nie da rady.
O ja pierdolę, ale trudna kapcia się wylosowała. Ja tego nie oglądałem, ale tu już jest koniec. Koniec, kurwa. Naprawdę, jak znam Jaspera, to koniec jest. Nie zrobi tego, nie wierzę w to. Jeszcze jaki obrazek. Obraz zawierający kontroler konsoli, kurwa. Boże, to chyba najtrudniejsze, co mogło się wylosować w tej kapci. Ja pierdzielę. Koniec. Koniec, naprawdę, oglądamy. Mi się wydaje, że to już koniec jest, patrzymy.
Musisz kontroler, kontroler konsoli zaznaczyć.
Dawid!
To jest tak, lewy, do, lewy dolny, prawy dolny, lewy, prawy, teraz, do, do, lewy, prawy, na górze.
Lewy.
O, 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 no.
Ale poczekaj, daj samemu.
I, le, i, i lewy, nie, bo nie da rady, no ja to przerabiałem w chuj, w chuj razy, nie, nie da rady, <laughs> niestety.
No już wysłałem ci.
O, poszło. On nie do, Dawid nie dałby rady, już parę razy próbował.
Musiał pomóc.
Ci wysłałem ci już, Ksajo.
Ale ja nie mam konta na czeską, Dawid.
Ale musisz tylko zalogować się przez Google, przez Google i to wszystko. I tam podać tylko swoją
A propos tej kapci, czasami jest na przykład, żeby rower, kurwa, zaznaczyć i niby już jest cały rower zaznaczony, ale jeszcze troszkę dałem tym kwadraciku, na przykład opona wystaje. Ja to zaznaczam i kurwa, że jest źle nagle. Nie wiem, to dziwne są te kapcze czasami. Nie wiadomo, co zaznaczyć, czy kurwa, czy za bardzo, czy za dużo się zaznaczyło. Dziwne to jest.
nazwę, nazwę swoją podać.
A możemy na Lichess? Ja ci podam link.
Okej, to wyślij mi.
A ile minut
Ja pamiętam, ja pamiętam, jak Jasper kiedyś miał zaznaczyć wzgórza, on zaznaczył rowery i mu zaliczyło. Nie wiem. To jest nawet shot z tego. Nie wiem, jak on to rozgryzł.
gramy?
Długo, długo.
Pięć?
Dziesięć.
Dziesięć. Dobra, wysłałem ci linka na tym, na Discordzie.
Co to jest za link?
No do szachów, wciśnij go.
Ja widzę, że ty Xayoo grasz w Lola normalnie. To normalnie gram z tobą też w Lola. Co ty na to?
<laughs> W Lola.
No to daj najpierw sza... To ty jesteś?
No to,
Tak, to on.
Dobra, ja białe!
no to ty zaczynaj. Zaczynaj, Xayoo, o.
A jak ty się tak szybko ruszyłeś? Ty oszukujesz coś.
Nie oszukuję.
Co, nawet się nie zastanowiłeś, a już ruch poszedł.
No takie życie.
Takie życie.
<laughs>
Ej, no coś tutaj nie gra, Da- Dawid, nawet tam sekunda nie mija, Dawid już ruch robi.
Pięknie jadę.
Co ty, co ty, Dawid?
No ten wyjątek teraz. Wygram całe szachy. Tak.
O cholera.
I Jasper wygra z tobą szachy. No to pa.
A ty tu...
Teraz Xayoo musi jeszcze. Xayoo, musisz teraz ty się ruszyć.
A ty taką formację tworzysz.
Ja podobno wygrałeś Piece of Card Mammona giveawaya. A podobno był ten giveaway u Mammona, ale trochę szemrany. Ludzie pisali, że to coś, coś tam kurwa nie tak było, jak miało być. Nie wiem, o co chodzi. Może też to będzie na shotach, zobaczymy.
Króli. Ja cię załatwiłem.
Olusia wygrała? No to to jest jakieś naprawdę ustawione jest, jak Olusia wygrała.
Słuchaj, no ładnie, Dawid, ty dobrze grasz w te szachy.
No, dawaj.
Sprytnie. Nie mam co zrobić.
Gram Pabianicki.
Kurde, muszę to wygrać. Będę cieniasy, jak nie wygram. <laughs> Teraz ty, Xayoo.
Wiem, wiem. Tylko namy- namyślić się musiałem.
Nie, nie, Ksa, tym cię nie pobiję, tym cię nie pobiję, więc się ruszę. Kurwa, nie mogę się nigdzie ruszyć. A, dobra, tym muszę się ruszyć. Ciężka jazda. Blokował mi jeszcze. I malutki.
A ty dużo grałeś w te szachy, czy nie?
Długo grałem.
Dużo?
Długo, długo, Xayoo.
Okej. Coś tam potrafisz, nie? Tylko ja kiedyś byłem mistrzem Bemowa, nie? No, trzecie miejsce. Ale to jak, jak trzeci mistrz z kolei prawie. Byłem wice, wicemistrzem Bemowa.
Dawid prawie wygrał Mistrzostwa Pabianickie, to prawda?
Kto to Lusia, bo nie jestem im to niepełnosprawny Twitch. Moderatorka Mammona.
No.
Że wygrałeś prawie Mistrzostwa Pabianic, Pabianic.
No, wygrałem.
No właśnie, tak myślałem, tak mi coś właśnie. W gazecie o tym pisali, nie?
No.
No, tak myślałem. Bo ja też z Pabianic jestem, to czytałem właśnie, mama mi mówiła.
No. Usłyszałem Lusia. Nie, Olusia.
O, Lusia.
Kurwa, nie mogę się nigdzie ruszyć.
No to, to chyba szachmat będzie. Kurde.
To co, wygrałem?
Rybson, Rybson zadaje pytania, jak te dzieci Jaspera, co siedzą z nią w Discordzie.
Wygrałeś, jeden zero, dobra, od nowa.
A co, czemu czas leci jeszcze jak wygrałem?
No nie wiem, ja się nie mogę ruszyć. Ani tym, ani tym, ani tym.
No, widzę.
Może jest jakieś wyjście z tej sytuacji?
No nie ma.
O!
O! O cholera!
O kurde, tego nawet, kom- tego, tego nawet komputer nie pokazywał, no.
Tego nie... Nie policzyłem tego. Kurka.
Mogę cię bić, albo cię zostawić. Ale teraz ty, Xayoo.
Nie. Nie bij mnie.
Nie, nigdy w życiu, Xayoo, dawaj. Normalnie jak cię spotkam, to ci wymilę placki miłości. Bądź tego świadomy, bo to będą radości.
Jak kto klewedę Rybson?
Gragry, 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 gragry.
Chyba.
Ale ty jesteś kochany, Dawid.
No wiem, Xayoo, wiem. Zagramy w Lola?
W co?
Zagramy w Lola, bo ty grasz w Lola.
W Lola? Ale już dzisiaj grałem sporo.
Że P S K jeden v jeden.
jeden na jeden w Lola?
Nie wiem, C S G O.
A no możemy w C S A. Tylko czekaj, dokończmy te szachy.
Masz jeszcze sześć minut, żeby się ruszyć. sześć sekund.
To ile to będzie minut?
Ja jeden osiem.
sześć sekund to ile jest minut?
sześć minut masz jeszcze, znaczy sześć sekund. trzy zero sześć, dwukropek, trzydzieści, trzydzieści trzy.
Da, jebać szachy, lecę next shota.